Witam, witam widzowie i fani tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. I subujcie kanał T G Bonzo T V tego typu. Łobaben tego typu. Łobaben. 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 <coughs> Jak będziecie subować kanał T G Bonzo T V, to będzie git majonez. Trzeba rozbudować ten kanał T G Bonzo T V tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. Łobaben tego typu. I mam taką informację, widzowie i fani. Jest, wiem, że dzisiaj zamówiliście pozdrowienia życzenia. Jeszcze jestem na mieście. I to przekładam na jutro, na godziną dziesiątą trzydzieści, widzowie i fani. Sorry, sorry, wiem, że zamówiliście, bo dostałem screeny, ale jeszcze jestem na mieście. Wolę wam przekazać, widzowie i fani, żeby nie było ekscesów. Kto nie wszedł, to wejdzie na mój fanpage, zalajkuje i obejrzy ten film, który przekazuję. Przepraszam, ale innego wyjścia nie mam. Wyszła mi inna sprawa. Tak mówiłem, że wolę wam, widzowie i fani, przekazać, niż oszukiwać. Proste jak drut, widzowie i fani. I subujcie kanał T G Bonzo T V tego typu. Benz!